Ale rozumiecie, o co chodzi.
No tak,
No to kur... kliknij, no. Nie wkur...
Monika, tak się nie robi.
Kogo on kliknął? Bo ona mu kliknęła.
Kierowałam się twoim sercem.
Nie, nie, nie.
Tak.
Tak nie gramy.
Ja mam to w dupie.
Dasz chwilkę?
Tak.
Kogo wybrałeś?
Kamila i ciocię. Ja, ja cię uwielbiam, wybrałem, tak? Ja, ale ja chcę na spokojnie.
Ale o co?
Jak z brat z siostrą, jak z brat z siostrą, a nie jak brat z prezesem.
Ale przecież wybrałeś. Niektórzy mężczyźni boją się silnych kobiet. To już nie mój problem. Ale ja nie jestem twoim prezesem.
No właśnie. A tak się czuję, a tak się czuję.
Jakbyś tam był? Przeprosisz mnie zaraz za to.
Za co?
Za skakanie do mnie.
Jakie skakanie? Moniczka. Mm, się robi niebezpiecznie.
Latino, przestań pierdolić, wybrałeś. Ja ci tylko dokonałam entera.
A to ona ci wcisnęła? To jest k***a agentka.
Teraz Latino w następnym mnie zeliminuje za moje zachowanie.
Ho, ho, ho.
Wiem o tym.
Ho, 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 ho.
Wiem o tym, znam takich jak ty.
A ty? Ty kogo dałaś?
No tak jak oni chcieli, ja, ja nie mam już do gadania.